Biega od ponad 40 lat. Wcześniej jako zawodnik wyczynowy, teraz jako amator i weteran. Przebiegł około 130 tysięcy kilometrów. Jest wielokrotnym uczestnikiem i medalistą Mistrzostw Europy i Świata Weteranów w biegu na 3000 i 2000 metrów z przeszkodami. Mówi, że bieganie jest jego pasją i sposobem na zdrowy tryb życia oraz najprostszą formą ruchu. Dlatego może to robić każdy, niezależnie od wieku i doświadczenia. Dziś w programie historia Stanisława Łańcuckiego, który rozsławia Polskę i Stalową Wolę na całym świecie.
No, zaczęło się to bardzo, bardzo dawno temu, bo w 1973 roku gdzieś, ja pochodzę z Kraśnika, po skończeniu szkoły podstawowej, gdzieś w szkole średniej, na wychowaniu fizycznym gdzieś zacząłem wygrywać jakieś sprawdziany. No i zainteresował się mną tam trener w Kraśniku, zaraził mnie to pasją tego biegania i tak to się zaczęło. A że nie myślałem, że to będzie trwało całe życie, bo niestety to już jest ponad 40 lat tego biegania.
Stanisław Łańcucki zaproszony został do kadry województwa lubelskiego, gdzie odnosił sukcesy, reprezentował również puławską Wisłę. Okres wojska spędził w warszawskiej Legii. Po skończeniu kariery wyczynowej nie zaprzestał przygody z bieganiem. Startował z sukcesem w biegach dla weteranów.
Pojechałem w 78 roku na pierwsze, w 98, przepraszam, Mistrzostwa Europy do Włoch, gdzie tam zdobyłem czwarte miejsce pierwsze. Początki zawsze bywają jakieś tam trudne. No i to jakoś wsiąkło we mnie, a że chciałem biegać, chciałem się ruszać. Rywalizacja spodobała mi się, no, na pewno udział z innymi zawodnikami na Mistrzostwach Europy czy świata jakaś satysfakcję daje, a tym bardziej, że zaczęły przychodzić jakieś sukcesy, to tym bardziej zacząłem w tym kierunku właśnie iść.
Pan Stanisław zdobył kilkadziesiąt medali w kraju i 17 medali na mistrzostwach w Europie i na świecie.
No, pierwszy sukces, to pierwszy medal to był brązowy medal na Mistrzostwach Europy w Danii, w Aarhus. Pierwszy zawsze cieszy, taki jest specjalny sentyment jakiś do tego. A pierwszy raz zostałem mistrzem Europy na Węgrzech, a mistrzem świata to jestem już trzykrotnym, jak już tak się złożyło, w dalekiej Brazylii, w Porto Alegre, tam właśnie Zdobyłem, to było bodajże w 11 roku, w 2011 tytuł mistrza Europy w biegu na 3 km z przeszkodami, bo moją konkurencją no właśnie główną to jest bieg z przeszkodami. Jest to bieg o tyle no, jeden z cięższych biegów, bo no, nie tylko, że tu się biega, ale trzeba jeszcze skakać, pokonać te przeszkody, czy rów z wodą, to jest dodatkowe obciążenie i trochę tutaj wymaga jeszcze większych treningów, ale jakoś mi to służyło i tutaj się czułem najpewniej. Wszystkie swoje medale właśnie jakie zdobyłem, to na tym biegu właśnie z przeszkodami.
Z uśmiechem na ustach wspomina pierwszy wyjazd do Stanów Zjednoczonych w 1992 roku.
Moją pierwszą taką imprezą międzynarodową w dużym zasięgu był właśnie maraton nowojorski, na który poleciałem w 1992 roku. Przeżycie niemiłosierne, chłopak z prowincji, można powiedzieć, tam 25 tysięcy osób startujących, wrażenia pierwsze, jak się wbiegło na Manhattan, gdzie tam jest, dopingują wszystkich, nie tylko pierwszych właśnie, to mają Amerykanie, że tych ostatnich też i w środku muzyka, bębny grają, no, wspominam do dzisiaj to pierwsze takie wrażenie, coś wspaniałego. No i przeżycie też bardzo udane. Bieg też, bo byłem wtedy, wystartowało tam 25 tysięcy, a ja zająłem 109 miejsce, także jakiś tam sukces był dla mnie, ale przede wszystkim pamiętam przeżycie, bo to była pierwsza taka masowa, wielka impreza dla mnie.
Pan Stanisław najczęściej biega w lesie, ale często możemy go spotkać na stadionie lekkoatletycznym.
To naturalne podłoże jest dla naszych stawów najlepsze. Oczywiście wiadomo, że niektóre specjalistyczne treningi trzeba robić na stadionie, na bieżni, ale dla wszystkich początkujących, przyszłych biegaczy polecam właśnie las. Naturalne podłoże, jak powiedziałem, jest tam najlepsze i radzę tam zaczynać swoje biegi, a i przyjemniej się w lesie biega niż po betonie. No wiadomo, że kto przygotowuje się do maratonu czy innego ulicznego biegu, musi troszkę wtedy pobiegać i po chodnikach czy po asfalcie, ale rekreacyjne las i jeszcze raz las.
Bieganie daje wiele, a może nawet wszystko. Radość, spokój, pozytywne nastawienie do świata. Dzięki bieganiu tworzą się przyjaźnie, jak tu, w Stalowowolskim Klubie Biegacza, który pan Stanisław założył i w którym działa jako instruktor lekkiej atletyki od 2012 roku.
W każdej chwili jest do dyspozycji, jest zawsze na stadionie. O której godzinie człowiek by nie przyszedł, to on zawsze jest i zawsze jest do dyspozycji. Zawsze służy radą.
A przede wszystkim pracowity człowiek. To jest człowiek tytan, którego nigdy nic nie boli, który zawsze jest uśmiechnięty, prawie zadowolony, który czasami nas skarci, <laughs> jak trzeba, doprowadzi do pionu, ale też taki, że naprawdę wielkie serce wkłada to, co robi przede wszystkim.
Wszystkich serdecznie na cotygodniowym treningu. Poniedziałek, jak mówię, spotykamy się dwa razy w tygodniu, poniedziałek, czwartki. Dzisiaj ciężkiego treningu nie będzie, rozbieganie będziemy robić delikatne.
Gdyby pan miał powiedzieć, co daje bieganie człowiekowi?
No na pewno czujemy się młodsi jakoś przez to. Jesteśmy w ruchu, sprawniejsi jesteśmy, nie? I rywalizacja też, zadowolenie, jakieś cele sobie stawiamy. Jakiś kształtuje charakter w nas, żeby to coś o coś walczyć, nie poddawać się, bo sport jest taki, że no trzeba pracować, szczególnie bieganie jest takie, że samo się nie weźmie, co się nie wypracuje, to nie będzie. I tu jakieś uczy samodyscypliny, samozaparcia takiego, że wtedy właśnie może gdzie indziej w życiu to się nam przyda i będziemy bardziej odporni na różne sytuacje życiowe, które na pewno w życiu się gdzieś nam zdarzą.
Rozumiem, że dopóki pan będzie mógł, będzie pan biegał.
Tak, to już jest choroba chyba. <laughs> Tak żona mówi właśnie, że dobrze się z tym czuję, jak powiedziałem, czuję przez to się młodszy, a tym bardziej sprawia mi to zadowolenie teraz, jak grupa przychodzi, ludzie chcą biegać, to służę swoją pomocą i radą.